Daniel uważał, że najtrudniejszą częścią poranka jest wstanie z łóżka. Szczególnie, gdy po raz piąty odłożył alarm. Pewnego dnia, przeglądając internet, natknął się na artykuł o porannych rutynach Marka Aureliusza. Skoro nawet mądry cesarz Rzymu miał trudności z porankami, to jaka jest moja wymówka? Pomyślał Daniel. I tak postanowił wypróbować poranne rutyny Marka Aureliusza. Oto historia Daniela. Pierwsze wczesne wstawanie i głęboki oddech. Propozycja Marka Aureliusza: rano, kiedy wstajesz z łóżka, obiecaj sobie, dziś zrobię coś dobrego. Daniel obiecał sobie, że nie będzie odkładać alarmu. Budzenie się o 5 rano początkowo było koszmarem. Patrząc na ekran telefonu, mruknął do siebie, kto mógłby cię tak wcześnie obudzić? Jednak przypomniał sobie słowa Marka i otworzył oczy. Uświadomił sobie, jak trudno jest zrobić pierwszy krok i wziął głęboki oddech. Siedząc na krawędzi łóżka, starał się poczuć jak wielki generał starożytnego Rzymu. Dziś będzie wspaniały dzień, pomyślał. Ta myśl, nawet zaspanym oczom, pomogła mu dotrzeć do łazienki. Myjąc twarz zimną wodą, poczuł się bardziej przytomny i rześki. Danielowi nie było łatwo zebrać motywację do wstania z łóżka. Gdy alarm zadzwonił, ciepło i komfort łóżka nie chciały go opuścić. Ale pomyślał o słowach Marka Aureliusza: każdego ranka, gdy się budzisz, pamiętaj, że ten dzień to bitwa, a ty musisz być na nią gotowy. Z tą myślą otworzył oczy i wstał z łóżka. Pierwsze kroki zawsze były najtrudniejsze, ale gdy już wstał, reszta szła łatwiej. Chłodna woda na twarzy dodatkowo go obudziła i rozjaśniła jego umysł. Druga moc zimnego prysznica. Propozycja Marka Aureliusza: zmusić się do działania i unikać wygody. Daniel myślał o zimnej wodzie, odkręcając prysznic. Marek, mógłbyś przesadzić z tym trochę, pomyślał. Ale mimo to zebrał odwagę i wszedł pod zimny strumień. Przez pierwsze kilka sekund walczył, żeby nie krzyczeć. Dlaczego zadaję sobie tę torturę? Zastanawiał się. Ale potem poczuł świeżość. Szok wywołany przez zimną wodę natychmiast go obudził. Jeśli będę to robił codziennie, nikt mnie rano nie zatrzyma. Powiedział sobie, drżąc. Jednocześnie był dumny z tego, że naśladuje cierpliwość i wytrzymałość Marka Aureliusza. Po zimnym prysznicu czuł się, jakby narodził się na nowo. Daniel wszedł pod prysznic, a zimna woda otuliła jego ciało, sprawiając, że zadrżał. Początkowo myślał, że nie wytrzyma, ale potem przypomniał sobie słowa Marka, gdyby to było łatwe, każdy by to robił.
Z tą myślą kontynuował zimny prysznic. Ciało zaczęło się przyzwyczajać, a on poczuł się odświeżony. Woda nie tylko obudziła jego ciało, ale także oczyściła jego umysł. Każda kropla dodawała mu energii. Pod koniec prysznica, chociaż jego ciało drżało, jego umysł był całkowicie obudzony i gotowy. Trzecia medytacja i refleksje filozoficzne. Propozycja Marka Aureliusza: zostań sam na sam z sobą i uporządkuj swój umysł. Po wyjściu spod prysznica Daniel postanowił zastosować się do rady Marka Aureliusza dotyczącej medytacji. Wrócił do pokoju, usiadł w wygodnej pozycji na podłodze i zamknął oczy. Na początku miał w głowie 1000 myśli. Ciekawe, co dzisiaj będzie w pracy, co zjeść na lunch, co oglądać wieczorem? Te pytania krążyły w jego umyśle. Ale przypomniał sobie rady Marka i skupił się na oddechu. Biorąc głębokie wdechy i wydechy, uspokajał swój umysł. Po pewnym czasie myśli stały się klarowniejsze. Przypomniał sobie kilka cytatów z pism filozoficznych Marka: wszystko zależy od perspektywy. Zmień swoją perspektywę, a wszystko się zmieni. Z tą myślą, uwolniony od codziennych zmartwień, poczuł się spokojniejszy i bardziej skoncentrowany. Daniel, medytując, myślał o mądrych słowach Marka Aureliusza. Spokój wewnętrzny znajduje się nie na zewnątrz, ale w środku, pomyślał. Z tymi myślami skupił się na oddechu, uspokajając swój umysł. Na początku trudno było uciszyć myśli, ale im bardziej skupiał się na oddechu, tym bardziej myśli się rozpraszały. Pod koniec medytacji Daniel czuł się spokojniejszy i bardziej zrównoważony. Był gotowy, by rozpocząć resztę dnia z bardziej skupionym i spokojnym umysłem. Czwarta aktywność fizyczna – porusz ciało. Propozycja Marka Aureliusza: wzmocnienie ciała pomaga wzmocnić umysł. Po medytacji Daniel postanowił zastosować się do rady Marka dotyczącej aktywności fizycznej. Zamiast iść na siłownię, zaczął od kilku prostych ćwiczeń w domu. Rozpoczął od rozgrzewki, a następnie przeszedł do kilku serii pompek i brzuszków. Początkowo paliły go mięśnie. Marku, czy to naprawdę musi być tak trudne rano? Pomyślał. Ale im dłużej ćwiczył, tym bardziej jego ciało budziło się do życia. Po zakończeniu ćwiczeń, spocony i zdyszany, czuł się znacznie bardziej energiczny. Teraz rozumiem, jak wojownicy starożytnego Rzymu stawali się tak silni. Pomyślał. Daniel zaakceptował trudność w ćwiczeniach. Rozpoczynając od rozgrzewki, poczuł, jak jego mięśnie zaczynają się budzić. Następnie przeszedł do pompek i brzuszków. Przy każdym powtórzeniu miał w myślach dyscyplinę i wytrzymałość Marka Aureliusza.
Jeśli cesarz może tak trenować, dlaczego ja nie mogę? Pomyślał. Im trudniejsze stawały się ćwiczenia, tym bardziej Daniel był zmotywowany. Po ćwiczeniach czuł się fizycznie silny i mentalnie gotowy. Piąte zdrowe śniadanie. Rozpocznij dzień z energią. Propozycja Marka Aureliusza, odżywianie ciała i umysłu jest kluczem do udanego dnia. Po ćwiczeniach Daniel postanowił przygotować sobie zdrowe śniadanie. Pomyślał o tym, jak ważne było śniadanie w czasach Marka. Przygotował owsiankę, świeże owoce i miskę jogurtu. Do tego dodał filiżankę zielonej herbaty. Gdyby Marek żył w dzisiejszych czasach, na pewno by to polubił, pomyślał. Jedząc powoli swoje śniadanie, planował resztę dnia. Zdrowe śniadanie nie tylko wzmacniało jego ciało, ale także umysł. Daniel przygotowywał śniadanie, myśląc o słowach Marka Aureliusza, które podkreślały znaczenie odżywiania ciała i umysłu. Przygotowując owsiankę, starannie dobierał składniki. Kroił świeże owoce, dodawał jogurt i parzył zieloną herbatę. Jedząc śniadanie powoli, czuł, jak każdy kęs dodaje mu energii. Jeśli zaczniesz dzień dobrze, reszta również będzie dobra, przypomniał sobie słowa Marka. Z tą myślą, po skończeniu śniadania, był gotowy na dzień. Szóste planowanie dnia, określ swoje cele. Propozycja Marka Aureliusza, planuj dzień i określ swoje cele. Po śniadaniu Daniel usiadł przy biurku, aby zaplanować swój dzień. Wyjął notatnik i zaczął zapisywać cele na ten dzień. Miał do zrealizowania projekty w pracy, telefony do wykonania i książki do przeczytania w celu samorozwoju. Podziwiał dyscyplinę i organizację Marka Aureliusza. Jeśli planujesz jak cesarz, żyjesz jak cesarz, pomyślał. Określenie celów na dzień pomogło Danielowi skupić się i zmotywować. Daniel, określając cele na dzień, wzorował się na dyscyplinie i umiejętnościach planowania Marka Aureliusza. W notatniku zapisał projekty do wykonania w pracy. Dla każdego projektu przeznaczył określony czas. Następnie zanotował telefony do wykonania, przygotowując się do każdej rozmowy. Na koniec sporządził listę książek do przeczytania w celu samorozwoju, wyznaczając czas na ich czytanie. Proces planowania sprawił, że Daniel był bardziej skupiony i zmotywowany na resztę dnia. Siódme pozytywne rozpoczęcie dnia, źródła motywacji.
Propozycja Marka Aureliusza: każdy nowy dzień to nowy początek. Daniel, stosując się do porannej rutyny Marka Aureliusza, czuł się bardziej energiczny i skoncentrowany. Każdego ranka był gotowy na nowe wyzwania i możliwości, jakie przynosił dzień. Z humorem myślał, jeśli Marek Aureliusz mógł to zrobić, to ja też mogę. Każdy nowy poranek był dla Daniela nowym początkiem. Dzięki mądrym radom Marka Aureliusza, jego dni były bardziej produktywne i pozytywne. Daniel zrozumiał znaczenie nowego początku każdego ranka. Słowa Marka Aureliusza, każdy nowy dzień to nowa szansa, utkwiły mu w pamięci. Po zakończeniu porannej rutyny czuł się bardziej energiczny i zmotywowany. Był gotowy na wyzwania i możliwości, jakie przynosił dzień. Słowa mądrości Marka Aureliusza pomagały Danielowi być bardziej pozytywnym i produktywnym przez cały dzień. Każdy poranek był okazją do nowego początku, a Daniel nauczył się maksymalnie wykorzystywać tę okazję. Ta historia opowiada o tym, jak Daniel zmienił swoją poranną rutynę dzięki radom Marka Aureliusza i jak poprawiło to jego życie. Mamy nadzieję, że wzbogacisz swoją poranną rutynę tymi propozycjami i każdego dnia rozpoczniesz z energią.